Widzowie, dobra, druga część filmu. Jak nie widzieliście kilku rzeczy, to przepraszam, no ale... Kopiemy obsa, widzowie. Czekajcie, muszę wywalić. No to. Kopiemy obsa. Zrobiłem sobie diamentowy kilof. Nie wiem, w którym momencie się zatrzymał film, ale zrobiłem, znalazłem diamenty kolejne. Nie wiem, w którym momencie skończył się film.
Ej, a robimy dzisiaj ten?
Co?
Robimy, że ty zakrywasz niki i na przykład, nie wiem, biorę jakiegoś skina i ten, i muszę się gdzieś schować.
Dobra.
No długo. Mieszkam.
Która godzina?
Coś chciałem powiedzieć?
16 już.
Nie, zaraz do ciebie przyjdę, dobra?
Dobra, na portal zbierać też, czy nie?
Nie, no chyba nie.
Ja bym zebrał w razie W, jakbyśmy chcieli iść do Netheru. Dobra, zbiorę na portal. Zostało jeszcze nam 5 do wykopania, widzowie.
Ogólnie, dobra.
Ej, skończył mi się miecz, mamy problem.
No dobra. To... No.
Co, Peter, musisz kończyć?
No nie.
Peter, mamy problem! I to duży, duży problem.
Jaki?
Zombiak w całej złotej zbroi mnie atakuje. Nie, nie szkielet! Wszystko tylko nie szkielet! Jezu!
Ja sobie będę powiedział.
Pół serduszka mam! Chłopie, pół serduszka miałem.
A, myślałam,
Szkielet tam jest. Jednego obsa mi brakuje, rozumiesz? Ej, ryzykować i iść po tego obsa? Czekaj, zrobię tak, żeby zombiak się wkurzył na szkieleta. Będą się nawalać? Widzowie, ale zadyma. Peter? Peter! Hopie, hopie, hopie! Dedam, dedam. Mordo, długo wytrwałem, ale co dobre się kończy.
Nie, proszę, nie.
O, o.
A, znalazłaś?
Chłopie, mamy <laughs> problem. Patrz, co ja zrobiłem.
Zginąłeś.
Nie, zobacz, co ja zrobiłem. Jestem przed tobą. Nie, ja się do ciebie typnęła. Dobra, chodź, idziemy. Ja wiem, jakie są kordy. Musimy iść mniej więcej w tamtą stronę. Nie, czekaj. W tą? Nie, w tamtą.
Ej, trójząbem! Ej, czekaj, mam trójząbem.
Co masz? Bo ja nie słyszę. Weź głośniej mów.
Mam typa trójzębem!
Nie słyszę. Co ty masz? Ja nie mogę iść do ciebie, bo...
No dobra.
Ja muszę iść do domu, musimy iść.
Nie no, super. Utopiec mnie zabije.
No to ty tam rób coś tam, a ja biegnę wtedy do domu.
Trójzębem. Ej, a jak mi trójząb wyleci?
<laughs> No kurde.
Dobra, lecę, lecę, lecę.
Widzowie są ze mną. Widzowie, dajcie mi siłę przetrwania. Jak ja mam 2,5 serduszka, nie?
Dobra, dobra.
Nie, tylko nie wiedźma.
Dobra.
Nie wiedźma.
Ej, lubię go, lubię go, lubię go.
Nie, no to jeszcze. Dobra. Idzie do mnie, idzie do mnie. Nie, jedno serduszko, nie. Kurde. Widzisz chyba na czacie, że to prawda, że ma trójząb.
No.
Kurde, ej!
Ja tu, chłopie, walczę o życie, już mi się głód skończy.
Tepaj!
Co?
Tepaj mnie!
Czemu?
Stary, nie uwierzysz.
Chłopie, ty nie uwierzysz, że ja mam pół serduszka i nie mogę się nigdzie zatrzymać.
A ty mi nie uwierzysz, że mam trójząb.
To nie jest teraz ważne, jak ja zginę, to mamy koniec gry.
No dobra, okej.
Daj mi się proszę skupić, okej?
Dobra, już ginę.
Bo jak ja zginę, no to mamy... Dobra, tepam cię. Uważaj, nie bij w nic, bo ja mam pół serduszka.
Nie, no dobra, już zginąłem, no.
Dobra, to idź po trójząb.
Nie.
Czemu? Ej, znalazłem świerkowy biom chyba. Albo mi się przewidziało.
Wiesz, że świerkowy to bardzo ładny. Ale to jest biały kolor? Świerkowy?
Zobacz se na czat.
Nie mów.
No jeszcze mnie bijesz, śmieciu.
No nie ma. Dobra. A ty to nagrywasz?
No tak.
Tak?
Tak. Dobra, chodź, idziemy, póki jeszcze może moje itemy są.
Wiesz co? Ja nie mogę, bo mam asa.
No Peter, teraz.
Stary, mogę mieć nawet, nie wiem, apokalipsę zombie.
Potrzebuję cię teraz, a nie, że ty masz awka.
Jak to dostajemy za ten? Dostajemy za tyle diaksów.
Straciłem kilof diamentowy, straciłem z 8 diamentów, straciłem 14 obsydianu,
A wiesz, że mogłeś 10?
ale jeszcze na enchanting.
A.
Bo kto by robił 8, to nie?
Co 8?
No nie, no tak. No, nie wiem, kto by zrobił 8, wiesz kto?
Nie wiem.
My zrobiliśmy.
Co 8?
Super, zombie mnie zabije.
Wiesz, że jest możliwe, że nie znajdę nigdy tego miejsca?
Kurde.
Wiem, gdzie mniej więcej jak to wyglądało. To miejsce, w którym zginąłem. Tam była ta góra.
Wiesz, że może.
Wiem!
A wiesz, że...
Wiem, gdzie zginąłem! Wiem, gdzie zginąłem. Tu wybuchł creeper. Pamiętam. Chłopie, jak ja znajdę moje itemy, jesteśmy w niebie, nie? Chłopie, mam tu creepera.
No nie, no moi to...
Jak on mi wysadzi itemy... Czekaj, czekaj, bo ja muszę się skupić, bo mam tu to drzewo. Ja jestem w ogóle obok domu praktycznie, nie?
Serio?
Tak. O, mam, mam! Mam! Chłopie, mam!
Weź mnie tepnij tam.
Nie mogę, walczę z zombiakiem i nie chciałbym zginąć. Szybko, szybko. Nie, nie, dedam, dedam, dedam. Pół serduszka mam. Okej, mam seta. Dobra, mam wszystko.
O nie.
Wracam do domu i cię tepam wtedy.
A moje...
Wracam do domu i cię tepnę wtedy, dobra?
To mi jest smutno.
Czemu?
Bo moje itemy mi spadły.
Dobra, mam żelazo, zrobimy ci nowe.
No a ile niby?
24.
24 tylko na seta mi starczy.
No to ja pójdę dla ciebie po żelazo.
I co, i znowu zginiesz, no.
No nie zginę, nie zginąłem przecież w kopalni, tylko na zewnątrz. Jestem przy domu. To była wyprawa pełna emocji, nie? Ja jestem ciekawy, jak ja to obejrzę, ten film, nie? Jak cię nie było, wiesz, jakim ja tryhardem byłem?
Ja zrobiłem normalnie 3 razy water clutcha.
Ja sobie zobaczyć, czy na pewno.
Może nie wiem, w sumie nie wiem czy 3, ale ja się tyle razy uratowałem, tyle razy miałem pół serduszka. Dobra, tepam cię. Bo jeszcze nie jestem w domu, ale nie mam jedzonka. Mogę zjeść tylko jagody.
Możesz przecież zjeść. Nie.
Chodź, biegniemy. Tam są bagna, które były obok naszego domu. Tam jest drzewo chyba obok naszego domu. Gdzie? No Peter, idziesz?
No zaraz, zaraz.
Wiesz, ile razy woda mi uratowała życie?
No nie wiem.
Jestem przy... Ej, w sumie nie wiem, gdzie jestem. A, wiem, gdzie jestem. Ej, wiesz, że ta góra, nasza góra wygląda już cała, jakby była śnieżnym biomem?
Co?
No, jestem już w domu prawie.
Tam gdzie ja mieszkam?
Tam, gdzie mieszkałeś, ta góra, na której mieszkałeś, nie?
No.
Jest cała w śniegu. I takie Peter nagle ginę. <laughs> Dobra, Peter, tepam cię. Jesteśmy w domu. Peter, chodź. Peter. Halo.
To mówiłeś, bo ja nie słyszałem, bo byłem u mamy.
Dobra, jesteś już tutaj w domu, chodź.
Dobra, poczekaj.
Masz to. I masz też to.
Jedna. Dla mnie dla...
Tak, dla ciebie.
O, dziękuję. Ja nie wiem, czy sobie z tego czasami nie zrobić miecza.
Nie, nie opłaca się miecze, wiesz. Patrz.
Czemu?
Ej, wiesz, że my zdobyliśmy wszystkie więcej diamentów niż na tamtym serwerze?
Właśnie my, a dasz mi drewno?
No, problem, bo nie mam. Ej, nie bij, no ja zaraz zginę, ja mam pół serduszka już.
Myślałam, że to netherite.
Ej, robimy specjalne pomieszczenie do enchantu? Ej, dawaj, w twoim starym domu zrobimy pomieszczenie do enchantu, dobra?
Och, moja stara dawna baza.
Możesz zabierać stąd itemy, bo twoja baza zostaje niszczona właśnie.
Boże, rybki!
I mam jeszcze 5 żelaza, więc ci mogę dać, więc zrobisz kilof jeszcze.
A ja muszę diaksy.
No w sumie racja, to sobie mieczyk zrobisz.
To i muszę się podbudować. No nie, jak to mam zabrać? I'm for you.
O nie, moja książka.
Jestem smutny bałwanem.
Mam jeden diament.
Zrobiłem sobie diamentowy kill. Miałam sobie zrobić diaksowy kill.
Mhm. A w sumie to zależy od ciebie.
Mama, what the fuck.
Zależy od ciebie, czy ty chcesz kilof, czy chcesz miecz. Możesz miecz, to mi dasz wtedy jednego diamenta, to ja sobie też zrobię miecz.
Ach, już zrobiłem kill.
No nie, no spoko, w sensie to była twoja decyzja. Dobra, chodź się pożegnamy z widzami i pogramy trochę poza odcinkiem.
Tak?
Byliśmy na mistycznej wyprawie do jaskini pełnej potworów. Peter zginął, ja zginąłem, ale już nie w kopalni, tylko na zewnątrz. Było tam ciężko, mieliśmy wzloty i upadki. Znaleźliśmy dużo diamentów. Bardzo dużo. Peter mnie zaraz zabije wędką. Peter, no ja pół serduszka prawie mam. Widzowie, żegnam was wszystkich.
Dobra, nie obawiaj się.
Pa, pa, widzowie.